Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Subiektywniku Spiskownika. Nagrywamy wyjątkowo w niedzielę, jak już dawno nie nagrywaliśmy, z dwóch powodów. Po pierwsze, w zeszłym tygodniu troszkę i tak zaniedbaliśmy temat. Dwa, to bardzo ważne, żebyśmy o pewnych rzeczach powiedzieli dzisiaj, gdyż jutro może być już za późno. Doszliśmy do takiego momentu na rynkach, gdzie wszystkim się wydaje, że stoimy u progu hossy, podczas gdy wszystkie, absolutnie wszystkie rzeczy, na jakie natrafiamy, wskazują, że to jest największy bull trap w historii. Nie dość jest tak wypaczony i zdegenerowany, że naprawdę tylko najwięksi szaleńcy mogą w tej chwili wchodzić w rynek. No, może jeszcze jacyś inside traderzy, którzy rzeczywiście, nie wiem, spodziewają się wręcz obniżki stóp procentowych na następnym posiedzeniu Fedu, ale no na to nie mamy wpływu. Bazujemy na tym, co wiemy, nie na spekulacji. Ale zaczynamy od początku. Ustosunkowując się do tego, który ktoś napisał w komentarzu odnośnie Tesli, dlaczego skoro jest tak źle, to jest tak dobrze. No więc pierwsze co, to aż ktoś kupuje Teslę. Być może są to zakupy dokonywane jeszcze przez korporacje, które taplają się jeszcze co po niektóre w pieniądzach. A po drugie, no jest też jakiś nawis inflacyjny, który stoi przed wszystkimi, w związku z czym lepiej może mieć Teslę, jeśli już chociaż nie mieszkanie, biorąc pod uwagę, że do niedawna jeszcze używane samochody szły w górę, w ogóle wszystkie szły w górę, a do tego Tesla obniżyła znacząco ceny. Niektórzy klienci chcą wręcz zwracać Teslę ze względu na to, że czują się oszukani tym, ile przepłacili. Ale to też nie do końca tak. Przede wszystkim Tesla jeszcze jedzie na jakiejś marce, renomie i chęci na hypie, tak? To się mówi na hypie. Zobaczmy na przykład, co się dzieje, jeśli weźmiemy cały rynek samochodowy pod uwagę, co mamy na przykład w Wielkiej Brytanii. W Wielkiej Brytanii produkcja samochodów na najniższym poziomie od 1956 roku, tak? To nie przejęzyczenie. Tyle aut, ile się teraz robi w Wielkiej Brytanii, robiło się w roku 56. Pół wieku temu, chwilę po wojnie. Wyobrażacie to sobie? No więc dobrze, no może Tesla sprzedaje trochę więcej, ale zobaczcie, jak wygląda rynek, czyli to wszystko, czego nikt nie pokazuje, tego nikt nie wie, tak? Wszyscy, o, Tesla 70% wzrosła chyba od tego dołka i non-stop w górę, bez żadnej korekty. To samo Bitcoin, no Boże święty. Ale czy to dotyczy tylko samochodów? No zobaczcie, tutaj mamy informację, początek końca rynku smartfonów, zatrważające dane spadkowe. 18% dół w świątecznym okresie 2022 roku. O tyle spadła globalna sprzedaż smartfonów według analityków IDC.
To najwyższy kwartalny spadek w historii pomiarów, a łącznie z 2022 rokiem sprzedało się najmniej smartfonów od 2013, czyli od epoki przedlodowcowej w historii smartfonów. Także jeśli to myślicie dotyczy tylko samochodów, no to nie, dotyczy też smartfonów. I jeśli nawet Apple pokaże zajebiste wyniki kwartalne, to nie znaczy, że na rynku dzieje się dobrze. To znaczy, że ludzie, którzy jeszcze może kupują Apple'a, jeszcze ich na to stać, albo są bardziej związani z marką, albo jest to po prostu tak awaryjny telefon, że trzeba go stale wymieniać. No i niestety wydawać grube, grube tysiące złotych, czy wręcz teraz to już tysiące dolarów. No właśnie, a co widzimy na warunkach prowadzenia biznesu? Jak to obecnie wygląda? Indeks Federal Reserve Bank z Nowego Jorku mówi, kolejny raz spadamy w dół. Tak źle nie było w czasie, uwaga, bessy w roku 2008, tak? Po tym jak te rynki się niby tu... Grand Financial Crisis. Teraz mamy gorsze warunki do prowadzenia biznesu niż w najgorszym momencie tamtego kryzysu, tak? Nie ma żadnej pandemii, a mamy poziomy takie jak w pandemii. Dobrze, jedziemy. Następny wskaźnik. Federal Government Current Expenditures, Interest Payments. Tyle wydają Stany Zjednoczone na obsługę swojego długu. W zeszłym roku doszliśmy już do poziomu prawie 900 miliardów. W tym roku połowa długu musi zostać zrolowana po o wiele wyższych stopach procentowych. To już nie będzie tam 0, pół, 2, 2,5. W którym momencie pęknie bilion, w którym 2, w którym 3? Jeśli dalej będą podnoszone stopy i utrzymane do końca roku, to spodziewam się, że w przyszłym roku ze 25, 33, znaczy w 2024 25 do 33% całej puli środków, jakie zbiorą z podatków Amerykanie, będzie musiało być wydane tylko i wyłącznie na koszty obsługi długów. To jest dużo więcej niż chyba healthcare i zbrojeniówka, czyli defense razem wzięte. Tego się nie da utrzymać. Tak? To, co mówiliśmy ostatnio. No, kolejne i kolejne państwa budują jakieś porozumienia, aby rozliczać się w innej walucie niż dolar. I to nie ze względu na to, że dolar może ulec jakiejś znacznej aprecjacji, ale coraz więcej wskazuje na to, że dolar może się skończyć. Tak, powtarzamy o tym u nas od jakiegoś czasu i wszyscy się spodziewają, że dolar będzie odbijał, że jest bezpieczną walutą, podobnie jak euro. Ludzie, nie trzymajcie pieniędzy w dolarze. Ja bym tego nigdy nie zrobił, ani w euro. To nie są waluty, które dzisiaj ktoś chciałby mieć w portfelu. Tym bardziej, że oprócz tego, co tutaj widzimy i tego typu zagrywek, to Japończycy chcą w tej chwili rzucić na rynek 400 miliardów w obligacjach po to, żeby ratować własny system i być może przejść na jakieś CBDC, żeby zatrzymać to, co się tam dzieje. Przecież Ta sytuacja, która jest w tej chwili w Japonii, z tego co widzieliśmy, inflacja dalej idzie w górę, to jest koniec ich systemu monetarnego wkrótce, tego wszystkiego, co oni tam budowali od wielu dekad. To jest w tej chwili unsustainable również. I nie wiadomo, którego dnia być może przyjdzie nowy dyrektor Bank of Japan wkrótce już i powie: nie, nie, tak dłużej być nie może, robimy jakiś tam resecik. No i co wtedy? Żeby nie było tylko źle, to śledzimy te tematy i dlatego wrzucamy newsa o tym, że Ameryka zatwierdziła projekt małego modułowego reaktora. To, o czym cały czas podkreślaliśmy, że ten SMR-y, które chcemy w Polsce budować w technologii firmy NuScale, dostały zatwierdzenie od Amerykańskiej Komisji Regulacji Jądrowych. Także być może te jakby szachowym terminologią się posługujemy, mieliśmy dobry debiut, zrobiliśmy dobre rozwinięcie partii i teraz zajmujemy centrum. Być może to u nas staną w Europie pierwsze te SMR-y, być może przy tych energochłonnych biznesach. Pomijam kwestie środowiskowe, bo to mnie w ogóle nie wzrusza, ale pomyślcie, jakąż przewagę konkurencyjną na światowych rynkach będą miały nasze rodzime firmy dzięki taniej energii. Nie tylko taniej, ale takiej, na której można polegać, bo może ktoś będzie udowadniał, że wiatrowa jest tańsza, no tylko jest problem, jak nie wieje. No ale wracamy do naszych hiobowych wieści. Zobaczcie, jak zawsze w historii recesji zachowywały się ceny akcji, czyli jak zjeżdżał S&P 500 i zaraz potem jak się zmieniał EPS, czyli earnings per share, ile na jedną akcję przypadało zysków, tak? W tej chwili te zyski na akcje jeszcze nie zaczęły spadać. Dokładnie też o tym mówimy. Jeszcze to się nie zaczęło. Mówiliśmy o tym pod koniec roku 2021, że w 2022 roku, gdzieś w połowie roku, firmy zaczną pokazywać złe wyniki. Okazuje się, że bardzo odporny jest na to ten rynek, o którym mówimy. W wielu wypadkach właśnie takie hypowane name'y nadal się dobrze sprzedają, kiedy cały rynek przeżywa kompletną degrengoladę. Ale to, że przestrzeliliśmy czasowo, nie zdając sobie sprawy ze wszystkich możliwych czynników, ze wszystkich możliwych środków, jakie zostaną zaangażowane w to wielkie jedno kłamstwo, czyli nieustanne mówienie, no, no, nie będzie żadnej inflacji, potem no, no, inflation is temporary, po to, że teraz znowuż mamy już dip, kupujcie, już tylko będzie bull market. Powodzenia. Nigdy w historii w czasie recesji zyski firm nie utrzymały poziomu. Tak? S&P spadało, niedługo potem zaczęły spadać zyski firm. Rynek działa wyprzedzająco, tak? Widzi, co się dzieje. I dzisiaj działa podobnie, tak? Tym bardziej zobaczcie, jak jest pokręcony ten rynek. Że spółki, które przestrzeliwały z wynikami, zamiast spadać, teraz zyskują. Te, które miały lepsze wyniki od tego, co prognozowały, obecnie w większości spadają po tym, jak ogłoszą te wyniki. Rozumiecie coś z tego? Tak, jesteśmy w czasie szulerni tylko i wyłącznie. Tak? Dlaczego tak się dzieje, jak tutaj pokazano? Bo wszystkie ceny już były na tym poziomie, na jakim powinny być tuż przed ogłoszeniem wyników. Zresztą o tym też często mówił u siebie Maverick, tak? W jakie akcje warto inwestować? Na przykład jeśli mamy akcję, która spada przed podaniem wyników już ileś tam, dochodzi do jakichś poziomów technicznych, jest poniżej 20% na przykład spadku, to w nią można spokojnie wejść, bo ona po ogłoszeniu wyników nie spadnie już bardziej, wręcz może być jakiś short covering i pójdzie w górę, a co dopiero jak ogłosi dobre wyniki, o ile wtedy może wystrzelić w górę, tak? Więc to jest kompletnie rynek, który jest pozbawiony jakiejkolwiek logiki. To jest tylko jedno wielkie kasyno. I teraz wszyscy obstawiają na czerwone, czarne, czerwone, czarne. Nikt nie bawi się w niuanse, tak? Wszyscy w tej chwili mówią, będzie rosło. No my mówimy, nie wchodźcie w to, nie wskakujcie na ten pojazd. On się zderzy ze ścianą i coraz więcej rzeczy mówi o tym, że stanie się to nieuchronnie. No dobrze, znowu przechodzimy na inne podwórko. Teraz obrazek znowu z Francji. Teraz już nie Lyon i Paryż, tylko Saint-Nazaire. A gdzie? Dokerzy zaczęli palić opony, czyli już nie tylko pokojowy protest. A co więcej, zablokowali częściowo doki, czyli to już nie jest tak bezkolizyjny protest jak maszerowanie czy tam rysowanie kredkami po asfalcie w Paryżu czy Lyonie. No dobrze. Jak będzie wyglądać nasza przyszłość? No wiele wskazuje na to, że jeśli Fed spuści z tonu i wszyscy spuszczą z tonu, to no skończymy jak Turcja. Zobaczcie, jak zachowywała się lira turecka od momentu wybuchu Grand Financial Crisis, gdzie złoto było po jakieś 1,7 liry za uncję. Dzisiaj jest za 1177. Jedynie ponad, no stukrotnie, tak? Gdzie tam? Tysiąckrotnie, ja chrzanię. Dobrze, tysiąckrotnie w stosunku do złota spadła lira w czasie niedługim. To, jeśli nikt tego nie powstrzyma, stanie się ze wszystkimi walutami. I nie wiem, czy jest jakiś ratunek. Naprawdę matematycznie nie potrafię sobie go wyobrazić. Można zrobić politycznie, można rozwiązywać kwestie właśnie kolejnymi jakimiś spektakularnymi akcjami typu COVID do sześcianu, tak żeby ludzi zdusić, a gdzieś tam po drodze pozbawić ich majątku coraz wyższymi podatkami od wszystkiego, albo jeszcze nakazując im zmieniać ich styl życia, grabiąc ich z możliwości ogrzewania się, z możliwości jedzenia tego, co zwykle jedli, czyli będą się mieszkać w kontenerach, jak napisaliśmy, karmić robakami i będą w pełni zależni od jałmużny z rządu. To chyba tylko to jest ten moment, w którym już nie będą mieli żadnej siły, aby protestować przeciwko temu, że nie mają nic i muszą być szczęśliwi. Kolejny news hiobowy. Bloomberg. Tylko 1 na 3 Amerykanów może spokojnie myśleć o tym, aby pokryć $400 niespodziewanych wydatków. Tak wynika z najnowszej ankiety. $400. Czyli jeśli biorąc pod uwagę ich tam koszty, to jest tak jakby powiedzieć, że 1 na 3 Polaków nie jest w stanie wydać 400 zł, gdyby się coś nagle stało. Kraj o najwyższym PKB, największe mocarstwo świata? Przecież tych danych nie wytworzyliśmy tutaj. Jak Ameryka z takimi ludźmi ma przejść naprzód? Gdzie tu jest silna gospodarka, ja się pytam. Albo gdzie owoce tego, co zarabiają na przykład światowe koncerny, te high-techowe, gdzie to, co one zarabiają w postaci podatków, później ewentualnie spływa na tych ludzi. Nigdzie, w żadnym miejscu. To jest obraz nędzy i rozpaczy. Tym bardziej, że jak, o, mamy obrazek kolejny. No może jakieś fajne jajka, dobrze, no bez względu na to. Jak za tuzin można płacić $15? Jajka. To ile to jest? 6 zł za jajko? Niedługo jakbym miał jajecznicę zrobić dla rodziny, to chyba taniej by wyszło kawiorem ich karmić. Notabene to też jajka. A co do tych elektryków, które miałyby rządzić wkrótce naszymi ulicami, no jest pewna bariera, na przykład lit. Zobaczcie, jak zmieniały się jego ceny w ciągu ostatnich 2 lat. Jak mają te samochody tanieć, jak mają się stać bardziej powszechne, skoro już dochodzimy do bariery w ogóle wytrzymałości systemu, w sensie po prostu więcej litu nie ma i nie będzie, nie? Nie jesteśmy w stanie go wytworzyć w przewidujących się takich do przerzucenia na klienta kosztach. Albo te kopalnie kobaltu. Kurczę, tam cały czas widzę różne obrazki z tych miejsc, gdzie te po prostu dzieciaki gołymi rękami to zbierają, tak? Nikomu to nie przeszkadza, spoko, kasa misiu rządzi, no ale skoro tak to się odbywa, to znaczy, że nie da się inaczej i nie jesteśmy w stanie tego zmienić. Zatem tych samochodów nie będzie więcej i nie będą tańsze. Lepiej niech aktywiści od tych globciów przemyślą temat. Znaczy, moim zdaniem i tak oni dążą tylko do tego, aby pozbawić wszystkich w ogóle możliwości posiadania samochodu. Tak, zresztą to się mówi wprost, wkrótce przejdziemy na długoterminowy wynajem, czy w ogóle wynajem, czy będziemy sobie wynajmować na godzinę, nikt nie będzie miał samochodu, a w ogóle wszystkie samochody będą wyposażone w kill switch. Jakbyś jechał gdzieś na protest albo chciał gdzieś coś być bardzo niegrzeczny, to cię wyłączą. No, subcio. A tutaj, no to znalazłem dzisiaj i również mówię, no dzisiaj musimy to nagrać, zanim się zacznie rynek w poniedziałek, bo czego się spodziewać? Kiedy? No właśnie, pamiętacie, pokazywaliśmy wykres CPI amerykańskiego i składników, które wpływają na jego sumę. Były tam różne pozycje, które się bardzo kurczyły. Skurczyły się właściwie już do zera.
No bo ludzie po prostu nie stać na wiele rzeczy, natomiast to, na co ich stać, no muszą płacić więcej i płacą. I w tych sztywnych pozycjach jest jedzenie, mieszkanie, koszty tam utrzymania tego mieszkania, tam typu ogrzewanie czy paliwo na dojazdy do pracy, tak? Doszliśmy do spodu, jeśli chodzi o koszty paliwa, wyczerpaliśmy SPR-y, cena ropy się zatrzymała, zaczyna lekko iść w górę, dolar się osłabia, zatem będzie szła mocniej w górę, zatem inflacja będzie się nakręcać z punktu widzenia cen ropy. Ale nie tylko. Zobaczcie, co tutaj mamy na wykresie, co wskazuje, że również samochody używane, ten spadek ich cen doszedł już do jakiegoś dołka i teraz zaczęło się nowe odbicie. Podobnie jak zresztą w mieszkaniach, tak, gdzie znowuż ruszyły kredyty hipoteczne. Wszyscy, którzy liczyli, że później kupią, że to jeszcze spadnie, już przestali na to liczyć. Wszyscy liczą, że zaraz będą znowuż walczyć o coraz droższe samochody, w związku z czym to ruszyło. No i dokłada się do inflacji, której odczyt będzie bardzo bolesny. I teraz kwestia, co zrobi Fed. No, nie wiem, co zrobi, ale mamy kolejny wskaźnik, ceny miedzi, które jak widzimy z wykresu zazwyczaj idą z takim 3-miesięcznym wyprzedzeniem, jeśli chodzi o inflację. I zobaczcie, co ostatnio zrobiły ceny miedzi i co ewentualnie oznacza to dla inflacji. Czyli kolejny z takich wskaźników, że tak powiem, na gorąco, które znaleźliśmy w sieci. To samo jeśli chodzi o powiązanie krzywej dochodowości z recesją. W tej chwili mamy odwróconą ją na 100% krzywej. 100%. Wszystko jest odwrotnie, czyli chyba najtaniej wychodzi 10-30-letnie, najdrożej overnighty. A zatem zawsze, zawsze to było zwiastunem inflacji. A jeśli teraz jeszcze zobaczymy, jak głęboką mamy tą inwersję, możemy sobie wyobrazić ewentualnie, jak złej inflacji, recesji się spodziewamy. Recesji. Mam nadzieję, że mówiłem recesji. I oczywiście na każdy z tych wskaźników, który w tej chwili zaprezentowaliśmy, można powiedzieć, tym razem będzie inaczej. Tym razem coś tam, coś tam. Nie, no może być, mówię, no alternatywą jest szybki Weimar. Matematycznie nie ma innego wyjścia, no. No chyba, że po prostu pozbawią... A właśnie, wielki reset, okej, wielki reset jest trzecim wyjściem. Kasujemy wasze wszystkie fundusze, wszystkie konta i mówimy, że nic nie ma, wszystko się zepsuło, bo hakerzy zaatakowali, zostajecie z niczym, ale nie martwcie się, jest piękne państwo, które funkcjonuje, które wam wszystko zapewni. I teraz zrobimy nową walutę i będziecie już zarabiać w tej walucie i zaczynamy od zera. Co wy na to? To jest trzecie rozwiązanie. I naprawdę są ludzie skłonni to zrobić. Całe to World Economic Forum i całe to towarzystwo wokół tego, tych młodych tam stowarzyszonych z tym wszystkim polityków, jest skłonne to zrobić.
Komunizm też coś wprowadzał przecież, prawda? Czy ktoś się liczył wtedy z kosztami, czy ktoś nie widział, jakie zło to sprowadza? Nie, ale robiono to w imię wyższego dobra. Teraz również pozbawią was wszystkiego w imię wyższego dobra. I co im zrobicie? Także musicie zadbać o siebie, o swój majątek, o swoje rodziny. Nie tylko o siebie. Pamiętajcie, bo im więcej nas będzie w tym gronie, tym lepiej dla nas. Być może uda nam się przetrwać jako państwu. Być może. Nie wiem tego. I możecie mówić, że to dalej jest tylko i wyłącznie krakanie. Ale pokazuję slajdy jeden po drugim i znikąd tutaj nie ma powiewu optymizmu, tak? No i mówię, są trzy ścieżki, tak? Krach gospodarczy, hiperinflacja albo wielki, wielki reset. No dobrze, a zobaczmy teraz coś może na odmianę pozytywnego. Jeśli dalej tak będą rzeczy się miały, to uwaga, Polska osiągnie PKB Niemiec 1 września 2039 roku. Czyli po 100 latach utrzemy w końcu nosa naszym zachodnim sąsiadom, jeśli sprawy będą dalej szły w dobrym kierunku. Mówiliśmy o Blackstone'ie, mówiliśmy o BlackRocku i znowu Blackstone, kolejny fundusz nieruchomości, zawiesza wypłaty, tak? Rynki stają się illiquid, ludzie nie mogą wybrać swoich pieniędzy, ludzie nie mogą się skeszować, a fundusze nie są w stanie szybko pozbyć się nieruchomości po cenach, które uwiarygadniałyby wyceny tych funduszy, od których one pobierają prowizję i mają premię od zysków. Także komuś w końcu muszą puścić nerwy. I teraz garść wskaźników. Nadal widzimy, że to się bardzo różnie zachowuje. Niektóre wskaźniki, jak Italian Business Confidence, idą w górę, inne znowuż jak Italian Consumer Confidence idą w dół. Wszystkie w okolicach recesji. Zobaczcie, jak się przełożyły zamieszki w Brazylii na current account w USD liczony. Minus 10 miliardów z praktycznie zrównoważonego, co przekroczyło to, co spodziewali się analitycy i to znacznie, bo spodziewali się tylko zachwiania i wypływu 6 miliardów dolarów. Co mamy w Stanach? No można powiedzieć Durable Goods Orders w górę, ale Core Durable Goods Orders w dół. Tak? I GDP, zobaczcie, 2,9 w miejscu, gdzie spodziewano się tylko 2,6. To ja Wam powiem coś innego. Zobaczcie GDP Price Index, rozumiecie? O taki indeks jest adiustowane GDP. Wedle tamtejszych wyliczeń inflacja była na poziomie 3,5%. To jest i tak wyżej, niż się spodziewali analitycy, którzy prognozowali, że to będzie 3,3. Co znowuż mi się tutaj nie zgadza, dlatego że mamy odczyt price index wyższy, a GDP również wyższe. No chyba że po prostu tak kwitnącą gospodarkę mamy za oceanem. No ale jak pokazywaliśmy to wszystko wcześniej, wierzyć mi się w to nie chce. Tym bardziej, że zobaczcie, jak ten GDP Price Index się zmieniał ostatnio. I skąd ten spadek taki nagły, wielki? Więc jeśli tutaj wystarczy, troszkę tylko przekłamano go, to pomyślcie, o ile jest niższy wzrost PKB w Stanach. Naprawdę wierzycie, że w tak szybki sposób tak gwałtownie spada inflacja w Stanach? <laughs> Okej, Goods Trade Balance, Stany nadal pod wodą, 90 miliardów dolarów miesięcznie. Benz. Więc jeśli ktoś uważa, że Stany sobie poradzą same, to nie, nie, nie bardzo. To nadal muszą inne nacje przyjmować ich walutę w momencie, w którym przestaną, Stany pogrążą się w chaosie spowodowanym brakiem produktów albo będą musiały znacznie więcej wysupłać. No i niestety retail inventories w górę, tak, czyli stany magazynowe, zarówno detaliczne, jak i hurtowe, wholesale inventories w górę. W Kanadzie za to sprzedaż hurtowa w dół o 1,8%. Za to new home sales w górę. Tak, ludzie się rzucili, bo liczą, że teraz już będzie lepiej. No i to oznacza wzrost w liczbach bezwzględnych z 602 do 616 tysięcy mieszkań. No i znowuż nie rozumiem. Jeśli prognozowano minus 4,7, tak, i ci sami, którzy to prognozowali, jednocześnie wytypowali, że mają wzrosnąć z 602 do 617, to powiedzcie mi, gdzie tu jest jakakolwiek logika? Gdzie tu jest jakakolwiek, to jest, nie wiem, rzucanie rzutkami do tarczy? To jest jakaś jedna wielka ściema. No i tutaj mamy, jak tam aukcje się bonów i obligacji. Miesięczne, dwumiesięczne 4,5, siedmioletnie 3,5. 100 punktów bazowych jest inwersja. Tylko na tej parze, tak? A ciekawe jak na innych. Jest jakiś kosmos. No dobrze, to by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że dotrwaliście z nami do końca. Nie było wesoło, ale sytuacja jest bardzo poważna. W naszej opinii oczywiście to nie jest porada inwestycyjna. Chcemy tylko przedstawić Wam trochę faktów i rzetelnych argumentów za tym, w którą stronę będą podążać rynki, abyśmy tutaj gdzieś lokalnie podejmując więcej dobrych decyzji inwestycyjnych, mogli szybciej osiągnąć poziom na przykład PKB Niemiec, może wcześniej niż 1 stycznia 2000, pff, kurczę, jeszcze raz, 1 września 2039 roku. No, także do usłyszenia pewnie we wtorek, kiedy ocenimy pierwszą otwierającą ten tydzień sesję notowań. Naszym zdaniem tak, to jest wielki bull trap, gdyż właśnie przekroczyliśmy te złote krzyże i tak dalej. No wszyscy są już przekonani, że to już jest teraz all in. A Michael Burry dokładnie ten fragment już pokazywał wcześniej, że być może być taka pułapka jak w 2008 roku, tak? Po czym będzie, nie wiem, w 2001 czy drugim.
Po czym będzie dopiero właściwy jazd w dół. Ale wy już o tym wiecie. Jesteśmy w kontakcie. Cześć.